Bo mi też wydaje, że jak widzę taką parę, to że, że oni wytrzymają długo. Nie? Bo czy ja wiem? Tak, wystarczy, że schudnie i jest poród i jest koniec.
Dobry wieczór, dobry wieczór, Łobaben, zasubskrybujcie sobie kanał, Łobaben tego typu. Zasubskrybujcie, zasubskrybujcie kanał tego typu. Zapraszam, zapraszam.
Nie, to jest niemożliwe. Chłopie, żebyś zaczął myśleć, to zrozumiesz nas. Śmieci mogę na stronę.
Dobry wieczór. Dopiero my wróciliśmy do domu. Widzowie. Siema, witam, witam. My dopiero wróciliśmy do domu. Nie chce mi się... O... Witam, witam, Azbert, witam. Nie chce mi się odpalać już live'a z kompa. Widzowie tego typu. Dopiero wróciliśmy z kina tego typu. A co oglądaliście? Obelix i Asterix i Obelix. Tą najnowszą część, widzowie. Fajne, fajne. Witam, witam. E, witam, witam. E, bardzo fajny komediowy film tego typu, widzowie. Powiem wam, że fajne, fajne, śmieszne, śmieszne. Widzowie, ten film Asterix i Obelix tego typu. Tego byliśmy w kinie. Dopiero wróciliśmy teraz jakoś. Tego nie chce mi się odpalać. Nie zawsze już po pracy, to jeszcze po kinie tego, to wiecie. Nie chce mi się odpalać, widzowie. Jutro jakoś tego odpalę. Na spokojnie. No dzisiaj tylko tak na chwilę. Yy, tak co tam schudłem, bo schudłem. I dobrze się czuję. Tego typu. I się dobrze czuję. Tego typu. Dlatego mówię. A dzisiaj, no dzisiaj tak chwilę mówię. Nie będę, widzowie, robić recenzji filmu, tylko po prostu e, po prostu obejrzcie sobie sami, sami ten film i sami sobie to e, jakby no, swoją opinię dacie. Ja nie będę, no fajna komedia, taka komedia fajna, śmieszna. Widzowie, zapuszczasz włosy? Nie, za, nie zapuszczam, nie mam zamiaru. Tego typu. I powiem wam, widzowie, że no bardzo fajnie. Nie, no nie ma co, nie będę wam żadne y, mówić, co było w filmie. Wystarczy jej iść do kina i zobaczyć, obejrzeć ten film w ogóle. Bo to jest śmieszne, śmieszne, no, widzowie. Ja tylko powiem wam, że obsada fajna.
Tego typu. I obsada fajna, śmieszna. No i te dubbingi są fajnie. Słuchajcie, widzowie, powiem wam tak. Ten film obejrzę, powiem wam, widzowie, to jest już, zaczyna się jakby, widzowie, ten film zaczyna się pokazywać, tam jest taki fragment będzie, jak będzie Obelix opowiadał, jak wpadł do kotła z, z tym miksturą i tam będzie taki fragment, widzowie, pokazany, jak on tam wpadł do tego kotła, dlaczego wpadł, że dlaczego nie może tego napoju e, pić. Fajne, fajne, fajne w ogóle, dubbing jest fajny zrobiony. E, Makłowicz tam fajnie podkłada, taki główny lektor, można powiedzieć, historii tego, Makłowicz. Też Makłowicz fajnie tam podłożył dubbing. E, bardzo śmieszne, no śmieszne to jest, widzowie. Warto świeczki sobie iść do kina i obejrzeć właśnie ten film. No i tam jest, będzie pokazane, widzowie, e, e, ja nie oceniam, czy każdy ma swoją tego, ja, mi się tam spodobało, bo fajne, e, fajny dubbing w ogóle podłożony, fajne teksty, e, to fajnie, śmiesznie jest to zrobione. Każdy ma swoje zdanie, ja mam zdanie takie, że mi się tam podobało e, ten, ten film, widzowie. No i zobaczymy, może następnym razem pójdziemy na jakiś inny. Nie, dzisiaj ani ja, ani Kuba nie, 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 Kuba też nie robi streama, tylko ja na chwilę tak odpaliłem, żeby tym. Słuchajcie, widzowie, powiem wam tak, yy, do kina to już miałem plan, już planowałem wcześniej na walentynki, ale nie miałem czasu, nie miałem jak, a dzisiaj chociaż tego czasu złapałem. Siema, witam. E, tego to e, poszliśmy, wróciłem z pracy do domu, zjadła się obiad i pojechał się mm, Pojechało się właśnie do kina. Tego, no teraz sobie coś oglądam. No dzisiaj, dlatego dzisiaj już mi się nie chce odpalać live'a, bo nie chcę to, to tak mówiłem widzowie, jak zawsze tłumaczyłem wam, że nie zawsze będę mógł sobie robić, bo wy chcecie. No musicie zdawać sobie sprawę, że ja też chcę trochę usiąść i sobie obejrzeć tego typu coś, odpocząć tego typu. Jutro mam co robić. Kupiłem widzowie w ogóle kabel internetowy trzydzieści metrów, bo no mówię, no Mati, masz brata bliźniaka czasami? Nie, nie mam brata. Nie mam, nie mam. Kupiłem widzowie kabel internetowy trzydzieści metrów, no dziewięćdziesiąt złotych. Jutro będę, bo już jest podpięty, już przeciągłem kabel do routera. Router jest też przestawiony e, tego trzydzieści metrów e, kabla internetowego. No zapłaciłem dziewięćdziesiąt złotych widzowie. Bo przeciągłem już to. Ale jutro sobie spokojnie zobaczę, jak będzie to łapało tego. Router jest w ogóle przestawiony. To gdzie takiego faceta romantycznego znajdę? No tego to nie odpowiem, bo nie, nie umiem na to odpowiedzieć. To niedużo zapłaciłeś. No trzydzieści metrów, e, metrów dziewięćdziesiąt złotych. Też powiem wam widzowie, e, wiem, e, byłem zdziwiony, że dziewięćdziesiąt złotych. Tego myślałem, że trochę będzie droższe, ale tego podpiąłem po prostu pod router tego i ja jutro sobie spokojnie, bo router przestawiłem całkiem inaczej tego. Muszę Gosię przycisnąć, żeby doradziła. No to musisz tam Gośkę przycisnąć tego typu. I właśnie. I, i powiem tak, że kupiłem trzydzieści metrów, bo tak, no zobaczymy, ja zobaczę jutro, jutro mam cały dzień wolnego, tego to, to ja sobie potestuję. Siema, witam.
Tego to wiecie, no to jest, no zobaczymy, no widzowie, mam nadzieję, że będzie, yy, jak się mówi, yy, dobrze. Tego typu, no widzowie, no jak się ma pieniądze tego zostawione, to zawsze można właśnie kupić. I zawsze widzowie, my zawsze pieniądze mamy rezerwę. Widzowie, z tego powodu, że właśnie coś takiego tak tutaj, no nie było, na początku nie było problemu, później były, no zaczęły się jakieś koczki, plocki, czemu nie wziąłeś, czemu nie tego, ale tam było trzydzieści metrów, trzydzieści metrów. Czy w tą, czy w tą stronę, czy czterdzieści złotych, czy osiemdziesiąt, to, to, to czy tam dziewięćdziesiąt, bez różnicy. Warte, warte tego, żeby to, no, po prostu, wiecie widzowie, powiem wam tak, no, ten kabel trzydzieści metrów, no, i było widzowie za czterdzieści złotych, ale to nie było e, trzydzieści metrów. To było za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to było krótsze, a, a mi było dłuższe. Patrzyłem specjalnie widzowie, nie było takiej cenie. A ja to właśnie... Azbet, czy, czy powiem ci Azbet tak, yy, nie, na Allegro znajdziesz tańsze, ale plus do tego, yy, plus do tego przesyłka, to już wolałem tego, bo mogę, jest możliwość, jak coś mi, coś jest nie tak będzie pasowało, to mogę oddać w ciągu siedmiu dni, jak coś nie, nie, nie tak. A, a na Allegro sobie, no, są problemy, raz przyjmą wam y, zwrot, raz nie i się bujajcie z tym. A ja się nie bujam, kupiłem. Ogólnie o co chodzi? Na czym byliście? Na Asterix i Obelixie. Tak, no tym droższe, tym przesyłanie będzie właśnie dobre. Tylko tak mówię, no ja jutro sobie widzowie na spokojnie sobie tego, bo już jest podpięty pod już router, pociągnięty kabel. Router jest tak przestawiony, ustawiony tak, żeby mi się z, ze wzmacniaczem, bo wzmacniacz musi być koło routera, nie może być za daleko, bo nie będzie łapało. I Rado, Tego typu. Ten.
Tiger robił loda za Harnasia w parku śledzia wpłacił pięć złotych.
O Jezu, nudny donet. O Jezu.
Witajcie widzowie, wpiszcie w Google i kwot średnik Tiger Bonzo fetyszysta i kwot, a ukaże wam się filmik, jak Tiger wali konia i liże stopy.
O Jezu, nudny jak drut. Jezus, ale...
Ten człowiek jest chory i wrzuca do neta filmy, jak wali konia.
O Jezus, zesrał się. O Jezus. Żal P L ci jest. <laughs> Tego typu. O, o Jezus. Ulałeś się? Papa. Jest, słuchajcie widzowie, no ja jutro sobie będę, widzowie, ustawiał sobie to wszystko. Będę testował e, to wszystko, bo chodzi o to, że e, widzowie, no O B S, o, włączę dwa O B S-y, czyli u Gośki i już zazdroszczę, że byłeś w kinie. Ja wiem, domyślam się. Zazdroszczą ludzie mi, że jest mi stać, że odkładam jakieś pieniądze i zawsze sobie pójdziemy do kina. Jutro będę, widzowie, robił test, bo mówię, no chcę jakby to mm, zobaczyć, jak to będzie wyglądało i żeby, żeby yy, Gośka odpaliła u siebie w O B S i ja u siebie i zobaczyć, czy przenik, jakie przeniki będą, jakie z tego l-, l-, lagowania. Jak nie, to bardzo się będę się cieszył. Co robi Gośka? Ogląda, nie wiem, coś ogląda na YouTubie. Tak, widzowie, ja wiem, że ludzie teraz zazdroszczą to, że poszliśmy sobie do kina, że stać nam, żeby kupić inne rzeczy. Ja wiem, widzowie, zdaję sobie sprawę, że zazdrość ich bije, gul, gulwa, jak się mówi, widzowie, ale nie ma co się przejmować, wręcz przeciwnie, śmiać się z takich pajaców, którzy zazdroszczą, bo sami sobie w życiu nie osiągnęli tego, co by chcieli, a padli dnem na pysk. A po co? A po co tak? Widzicie, tak to jest, widzowie. O kurde. O kurde. Kichawa mi poszła, łobaben. Zazdroszczą udanego związku, że dbasz o żonę i że jest... No tak, no o to chodzi. Jak widzowie, jak nie rozumiecie, nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o to, że ich bije zazdrość, że mm, mimo takiej y, sytuacji, jaką sytuacją było kilka lat temu z tym piciem, że wyszedłem na ludzi, że pracuję, że y, dążę ku swojego celu, że dbam o to, co mam, tego typu.
O, osmarkałeś mi ekran. <laughs> To wytrzyj chusteczką. Mydełko fa. <laughs> I po prostu o to, o to ich to wścieka, bo by chcieli, żeby Tiger był yy, gównowarty. Czyli no, żeby nie miał pracy, żeby yy, żebrał na sprawy donate'ów i no rzeczy. O to i widzowie ludziom chodzi. A ja mam, przepraszam, w tyłku mam donate'y. Kto wyśle donate'a, to wyśle, a kto nie wyśle, no to trudno. No co, powiesić się mam, widzowie? <laughs> No nie, no po prostu no proste. I chusteczkę w lampkę. <laughs> No to wiecie, widzowie, mi to tam, wiecie, mi tam, widzowie, mi tam rybka. Kto jest prawdziwym fanem, to zawsze wyśle fajnego donata, zawsze tego, a reszta to co tam mi. <laughs> Po prostu, widzowie, ludzie zazdroszczą tego, że zmieniłem się i to na dobre, widzowie. Charakter, zachowanie. Nie jestem złośliwy, jak się mówi, widzowie, że mam to gdzieś, że jednym uchem wpuszczam, drugie wypuszczam. To ich drażni, widzowie, to ich drażni, że no po prostu yy, chcą, żebym był taki, jaki kiedyś byłem. Bo to ich rajcowało, teraz ich to nie rajcuje, bo no, no co, w swojej głupocie żyją. A ja nie żyję głupotą, tylko dążę do tego, co bym chciał, widzowie. O, o, coś tam podpuszczę ci, pewnie będzie. Nie, no, Gośka tam ogląda swoje tam coś, a ja starszy film oglądam. Starszy film cztery. Słuchajcie, widzowie, ja tak powiem wam tak szczerze. Tak, tak z punktu widzenia, widzowie. Ci, co tak się prują na donate, czy oni mają życie normalne? Wątpię w to. Mają życie, można powiedzieć, do dupy. W tym sensie, że nie umiem sobie poradzić w życiu, a kogoś chcą uczyć, wiedząc o tym, że mają problem w swoim życiu prywatnym. I to ich wścieka. Wysłałem wam linka do donate'u. Proszę.
Po prostu, widzowie, no to co było kiedyś, to macie linka do donate'ów, proszę bardzo. To co był, to co było kiedyś, no to było kiedyś, widzowie. Teraz jest inaczej. Tego typu. Czekajcie. Macie R- Rambo. No. Macie linka do donate'ów. Jaki masz tak, yy, będziesz kupował ubranie? Widzowie, ja jeszcze nie, nie patrzyłem, nie, nie tego. No nie wiem, no coś fajnego będę chciał do stolówki jokerki białej. A zobaczę, widzowie. Jeszcze do, jeszcze, no wiecie, no jeszcze nie, nie patrzyłem tak, no mam, mam coś na oku, ale no to wiecie, stylówka się z, może zmienić, widzowie. To macie linka do donate'u, proszę bardzo. No to proszę, łapcie linka do donate'ów, proszę bardzo. Dlatego mówię, widzowie, e, ludzie, po prostu niektórzy ludzie mm, siedzą w tym takim gównie, bo to ich rajcuje, a mnie to, widzowie, nie rajcuje, zmieniłem się, wylosowałem, z siebie spuściłem powietrze, jak się mówi, widzowie. Powiesz, jak z Kobrą poznałeś. I mówiłem tyle razy, widzowie, jak się z Kobrą się poznałem, jak tego. Powtarzać się nie będę. Za to, za to nie mam płacone. Kto nie był na bieżąco, to trudno się mówi. A tyle razy wam mówiłem, zasubskrybujcie kanał tego typu, ale macie w dupie. To ja też. Prosto. Powtarzać się nie będę, no sorry, no widzowie. No ja też mówię, mówię, a wy macie przypuszczenie to gdzieś niektórzy. Nie chcę mi się powtarzać za każdym razem. Powiedzmy. Bo to nie o to chodzi, żebym się powtarzał. Ktoś mi daje za to pieniądze? Nie. Za powtórki. No właśnie. To tylko mówię.
Tak jesteś najlepszy. Dziękuję. Ja widzowie nie uważam, że żebym był najlepszy, tylko no staram się yy, trzymać fason, widzowie. Tego typu. To się liczy, widzowie.
Dziękuję za piątkę.
Pozdrów Sebastiana Krzysia i Izę Madzie z Grudziądza.
Łoba tego typu. Subskrybuj kanał. Zapraszam. Tego typu.
Pozdrawiam, pozdrawiam tego typu.
Ben.
Pozdrawiam Sebastiana Krzysia, Izę i Madzie z Grudziądza.
Domino Santiago wpłacił pięć złotych. Pozdrów Sebastiana Krzysia i Zejmadzie z Grudziądza.
Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam tego typu łobaben. Dzięki za piątkę. Bam, bam, bam. Tego typu. Siema, witam, witam. Słuchajcie, widzowie. Hmm. A jak się mówi, widzowie, człowiek się zmienia. Tego typu, widzowie. I to, to bardzo się zmienia, widzowie. Tego typu. Yy, no to macie, no proszę. Podbijam wam linka i proszę, wysyłacie donata, dla kogo mają być pozdrowienia czy życzenie i tu jedna osoba zrobiła i dostała na żywo. Tego typu. Co, Rado? Nie ma nic. Dlatego mówię. Każdy z nas jakieś... E, za darmo nic nie ma. Jak idziecie, widzowie, do sklepu, przykład mam, dokładny przykład z życia wziętego. Idziecie do sklepu, coś wam się podoba, to nie zapierdolicie, tylko musicie zapłacić, żeby to kupić. Tak u mnie. U mnie jest usługa tego typu. Proste. Proste jak dotąd, widzowie. Nie, powiem wam, widzowie, ten film, no film komediowy e, tego. Pojechaliśmy sobie. Trochę wcześniej wyjechaliśmy, pojechaliśmy, żeby no nie po nocach tego, bo też nie, nie chce mi się e, widzowie siedzieć i a jeszcze po pracy to jest w ogóle tego. Mhm, takie dzięki za pozdrowienka, masz rację, a nic nie ma za darmo. No właśnie, w życiu nic nie ma za darmo. Tak na przykład głupi przykład wam, to dokładny taki przykład, może głupi, widzowie głupi, bo głupi, ale z drugiej strony, poczekajcie, bo to coś tak mi, może to głupi,
Kanał. Zapraszam. Tego typu.
poza, poza.